Luźny. Jo, jo, okej. No tak, szczególnie pierwszy wers.
Mały fiut, wielkie serce.
Mały fiut, wielkie serce. Nocne drifty w BMC. Biorę ją na Best Western, bo jestem kowbojem, w moim bucie są węże.
W moim bucie jest wąż!
Jak w Medellin, nie chodzi o kokę, to tylko niewinna sherry. Łeb zjebany jak gala telekamery, broń naładowana, jakbyś, nie wiem, zaraz chciała strzelić, no to bang. Będę twoją tarczą, suki na mnie warczą, trykot Comme des Garçons. Nie potrafię kłamać i to jest popierdolone, odkąd moja Wonder Woman zawinęła mnie na lasso.
Narcos on me, yeah, tacos for free, huh? Eating on my bibimbap, bon appetit.
Fajny ten numer, w chuj.
Money few, yellow skin like bumblebee.
Dobry w chuj.
Pashi boost, Malibu one smoking tree.
Pasibus? Pasibus, pasibus?
Got Picasso, I'm too cute to be macho.
A on se wpierdolił burgera z pasibusa, nie?
All white cocaine from the narcos. Police chase, drifting Benz Kraków. Sniffing gas of the nitro.
Szybki hajs, lewy pas. Widzisz nas, jak się masz? Szybki hajs, lewy pas. O, jak dalej jest ci smutno, no to może sniffing gas, sniffing gas, sniffing gas. Sniffing gas, sniffing gas.
I on tego nie wypuścił. No to jest pojebane dla mnie, bo na przykład ja na przykład mam tak, że jak mam jakiś numer, to w kurwę chcę go wypuścić, nie? I mi żal tylko nie wypuszczać. A on pewnie ma tyle kurwa nutek niewypuszczonych, ma wyjebane, nie? I ma w chuju to, stary. I se nie wypuszcza, nie?
Sniffing gas, sniffing gas. Uff, jak dalej jest ci smutno, no to może sniffing gas. Kocie, nie masz szans. Jeśli dzisiaj umrę, to chcę iść do Pizza Hut. Potem Taco Bell, no i na dokładkę bydło. Odkąd piję tylko wodę, życie jakoś zbrzydło. Życie jakoś schudło, leci misja football. Także dawaj food porn, potem piję bourbon. Chociaż grube ryby dookoła tańczą moonwalk. W garażu fajniejsze fury niż na gumach turbo.
Crazy like I'm too cold, boss my name Hugo. Making headlines, problematic in El Mundo. Ass like sumo, penetrate her two hoes. Make it clap clap in the public, baby, who knows? Hey, three stripes on me, running through my vein. Oh man, Wielkie feud, my say remember my name. I got a lot of dope me somewhere in my fucking brain. Oh man, cocaine a train.
Szybki hajs, lewy pas. Widzisz nas, jak się masz? Szybki hajs,
Dojebany ten numer jest w chuj, nie? W chuj dojebany.
lewy pas. O, jak dalej jest ci smutno, no to może sniffing gas, sniffing gas, sniffing gas.
Sniffing gas. Sniffing gas.
Sniffing gas, sniffing gas.
Sniffing gas. Sniffing gas.
Sniffing gas, sniffing gas.
Sniffing gas.
Uff, jak dalej jest ci smutno, no to może sniffing gas.
Zajebiste. Zajebiste w chuj, nie? <clears throat> Ciekawe, kiedy powstał? Chuj wie, nie? Ale dobry w chuj numer, nie? Tak szczerze.